All I wanna do is party with you. Hey, bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again.
Cześć moi kochani, witajcie w filmie o postanowieniach noworocznych. Podpowiem Wam, jak stworzyć listę postanowień, co zrobić, aby dotrwać znacznie dłużej niż tylko do końca stycznia, jak do nich podejść w taki sposób, który da nam sukces. Zaczniemy od dwóch fundamentalnych zasad, które są najważniejsze moim zdaniem przy kreowaniu takiej listy postanowień, czy też generalnie w momencie, w którym czujecie, że wasze życie jest niedoskonałe i chcecie coś zmienić, jak to zrobić, od czego zacząć. Tutaj będą dwie bardzo łatwe zasady, ale jednak najważniejsze. I w drugiej części na podstawie pięciu najpopularniejszych, najczęściej powtarzających się postanowień noworocznych podpowiem Wam, jakich dokładnie narzędzi możecie użyć, aby wspomniany sukces osiągnąć, aby być lepszymi ludźmi, aby lepiej się czuć ze sobą, aby z upływem czasu mieć taką satysfakcję, że udało się, wytrwałam czy wytrwałem i jestem z siebie dumny. Zacznijmy zatem od dwóch fundamentalnych zasad przy tworzeniu list z postanowieniami. Pierwsza i najważniejsza moim zdaniem zasada to realne podejście do tematu i takie konkretne określanie postanowień, celów, które chcecie osiągnąć. Nie na zasadzie w tym roku schudnę, będę częściej czytać, tylko bardziej w tym roku schudnę dziesięć kilo albo przez pierwsze trzy miesiące tego roku schudnę dwa kilo, tudzież przeczytam jedną książkę w miesiącu. Potrzebujemy konkretnej liczby i konkretu, który ukierunkuje nasz umysł na ten cel, to po pierwsze, i po drugie pomoże nam określić, co dokładnie musimy robić, aby to postanowienie spełnić, aby do tego celu dojść w realnie określonym czasie z realnymi narzędziami. Także this is real, to musi być realne, to musi być na miarę tego, jakim jesteśmy ludźmi i też te cele, które sobie stawiamy, nie mogą nas przerastać. Jeżeli cele sprawią, że będziecie czuć ciśnienie, na przykład będziecie mieć takie postanowienie, codziennie będę chodzić na godzinny spacer, to może zdarzyć się tak, że ono zadziała na odwrót, bo będziecie czuć takie ciśnienie, że nie może wydarzyć się nic w ciągu dnia takiego, co pokrzyżuje plany, że nie mogę sobie pozwolić na przeziębienie, no bo co wtedy, bo nie zrealizuję celu i znowu będę się czuć ze sobą źle. Także realne cele, konkretne liczby określamy, dzięki czemu będziemy mogli do każdego celu dopasować konkretne rzeczy, które będziemy robić, ale o tym później.
I druga fundamentalna zasada, która jest tak naprawdę banalna, ale wymaga od nas pewnej samodyscypliny, to planowanie, zapisywanie wszystkiego, co sobie postanowimy, z konkretnym rozpisaniem, co będziemy w tym kierunku robić. Jeżeli mamy wszystko na papierze, to uwalniamy naszą głowę, która, przyznajcie sami, w tych czasach jest bardzo mocno przeciążona obowiązkami, informacjami. Mamy taki natłok impulsów z każdej strony, że jak jeszcze mamy pamiętać o tym, że mamy taki cel, żeby jedną książkę w miesiącu przeczytać i codziennie tej książki parę stron liznąć, mówiąc kolokwialnie, tak aby znowu nie czuć zawodu, aby osiągnąć ten cel, no to może to wypaść z głowy. Tak samo jest z jakąś aktywnością. Narzucamy sobie z góry, w tym roku będę bardziej aktywna, ale jak i kiedy? Jeżeli sobie zaplanujesz, wpiszesz sobie w kalendarzu we wtorek i w czwartek o godzinie szesnastej trening, to to musi być święte. Psychologowie mówią, że wyrobienie nowego nawyku trwa dwadzieścia jeden dni, więc jeżeli przez te pierwsze dni będziesz zerkać w ten kalendarz, czy w ten planer, w którym będziesz mieć wszystko rozpisane, tak troszkę na siłę, nawet kilka razy dziennie, tak żeby pamiętać to o tym, co masz do zrobienia, to prawdopodobnie po tym czasie dwudziestu jeden dni już będziesz mieć taki nawyk, że bez zerkania w kalendarz będziesz o tym pamiętać. To są oczywiście badania bardzo uśrednione, więc u Ciebie to może nastąpić dużo szybciej. Już po paru dniach możesz mieć ten nawyk wyrobiony, ale wracając do myśli przewodniej, planowanie jest nader istotne, bo planowanie skupia nas na konkretnych celach i sprawia, że nie jesteśmy rozbici, nie jesteśmy rozproszeni, że byle telefon od koleżanki nie odciągnie nas od naszego planu. Także to jest, to są dwa najważniejsze fundamenty i kiedy już usiądziecie z planerem, rozpiszecie sobie najpierw cele, które chcecie osiągnąć, a później te cele włożycie w kalendarz na każdy dzień, no to świat będzie wasz. Przejdźmy teraz do popularnych postanowień. Wśród nich jest kilka moich prywatnych, personalnych punktów, które już zaimplementowałam do swojego życia, już je realizuję. Już mam na twarzy uśmiech i poczucie dumy, bo małymi krokami dążę właśnie do każdego celu. Cel numer jeden. Schudnę x kilogramów, yy, będę zdrowsza, będę lepiej się odżywiać i tak dalej. Bardzo wiele osób ma takie postanowienie, ja również. Bardzo bym chciała w tym roku czuć się jeszcze lepiej i bardziej zadbać o dietę. Narzędzie, które bardzo pomaga, jeżeli nie macie czasu, nie znacie się na gotowaniu, to bardzo Wam polecam zamówienie diety pudełkowej, nawet na tydzień. Przez ten tydzień Uregulujecie swój metabolizm, narzucicie sobie taki nawyk jedzenia regularnego posiłków, które już ktoś za Was zrobił. Jeżeli chodzi o mnie, to ja testowałam dietę przez długi czas, wygodna dieta kropka p l, kiedyś razem z moim mężem, teraz znowu sama jestem na tej diecie. Dla mnie to jest hit, bo jest różnorodność, bo są bardzo dobrze zbalansowane posiłki, nie czuję głodu, także bardzo Wam polecam tę dietę. Jeżeli nie macie ochoty na dietę pudełkową, to możecie iść jednorazowo do dietetyka, który nauczy Was komponować posiłki i który, za, od którego zaczerpniecie wiedzę. Oczywiście tę wiedzę możecie zdobyć z książek, z internetu, z narzędzi, które są darmowe, ale to też wymaga od Was samodyscypliny, tego, żeby zaplanować sobie, że tego dnia usiądę i będę zdobywać wiedzę. Jeżeli nie macie tego czasu, jeżeli się boicie, że coś zrobicie nie tak, to polecam albo dietę pudełkową, która pod wieloma względami naprawdę daje dużo korzyści. Możecie być na niej oczywiście dużo dłużej, no bo to jest ogromna oszczędność czasu, ale jeżeli chcecie tylko się nauczyć komponować zdrowych posiłków na przykładzie jakiejś innej diety pudełkowej, trochę od nich podejrzeć i później w podobnym stylu sobie gotować, wiedzieć, jakie są mniej więcej proporcje posiłków, ile jest tak zwanych side'ów, ile jest dodatków do mięsa, jaka jest surówka i tak dalej, no to myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, a jeżeli nie, to dietetyk. Dietetyk może Was prowadzić przez długi czas, ale też możecie iść jednorazowo, no i właśnie skorzystać. Więc to narzędzie zdecydowanie pomoże Wam zrealizować cel związany z utratą wagi. Cel numer dwa, będę regularnie ćwiczyć. Pytanie fundamentalne, czy jesteś w stanie ćwiczyć w domu? Bo bardzo dużo moich znajomych narzuca sobie takie postanowienie i potem się okazuje, że w domu wszystko rozprasza, że po powrocie z pracy jest tyle rzeczy do zrobienia, że tego czasu na trening już nie ma. Albo zaczynasz trening, wchodzi na ciebie kot, wchodzi pod ciebie pies, woła cię mąż, woła cię dziecko, nie możesz się skupić. Jeżeli nie masz warunków do ćwiczeń w domu, to podejdź realnie do tematu i kup karnet na siłownię albo na zajęcia fitnessu. W tych czasach naprawdę za niewielkie pieniądze można kupić karnet na siłkę i z tej siłki korzystać. Moja rada dla Was, szczególnie teraz zimą, kiedy nie mamy energii, szybko robi się ciemno, jak wracacie z pracy i macie iść na trening, to nie siadajcie na chwilę, żeby odpocząć, tylko od razu przebierzcie się w strój albo zabierzcie strój ze sobą, e, przygotowaną torbę, butelkę wody i od razu pojedźcie na trening. To naprawdę sprawi, że nie stracicie energii, nie stracicie motywacji. To, co ja robię, jest związane z fundamentalną zasadą, o której Wam mówiłam przed chwilą, tworzenia w ogóle wszelkich postanowień, czyli planowaniem. Pod koniec jednego tygodnia rozpisuję sobie plan na kolejny i w tym planie mam w konkretne dni wpisane, Kiedy idę na trening. I ja się trzymam zasady minimum trzech treningów w tygodniu. Ja jestem w stanie ćwiczyć również w domu, ale nie non-stop. Więc jeżeli uda mi się poza tymi trzema treningami na siłowni zrobić jeszcze jeden albo dwa, to już w ogóle alleluja, cudownie. Moja figura na pewno będzie mi za to wdzięczna. Zrobić dwa treningi dodatkowo w domu, no to rewelacja. Także tutaj również trzeba podejść realnie. Jeżeli nie wiecie, jak ćwiczyć albo borykacie się z dużą nadwagą, to też polecam Wam skonsultowanie się z trenerem personalnym. Można iść do trenera personalnego na jedną, dwie wizyty, nie trzeba również pod jego okiem ćwiczyć. Wszystko zależy od tego, jaki macie organizm, jaki macie budżet oczywiście również, na ile jesteście wprawieni. Ale taka osoba bardzo fajnie pokaże Wam pewną ścieżkę, której Wy będziecie mogli się trzymać konkretnie, nie tracąc czasu na dezorientację, tylko robić konkretne rzeczy, dążąc do celu. Popularny cel numer trzy. Będę się mniej stresować, będę więcej odpoczywać, będę mniej pracować. To wszystko brzmi idealnie, ale co zrobić, żeby tak było i żeby ten cel zrealizować? I tutaj również te dwie fundamentalne zasady są bardzo pomocne, bo jeżeli masz z góry zaplanowany cały tydzień i wiesz, że wracasz z pracy o godzinie siedemnastej, potem jedziesz na siłownię i o dziewiętnastej jesteś z powrotem, to wszystko, co masz do zrobienia, wszystkie obowiązki masz wpisane właśnie w dany dzień i wiesz, że wieczór będziesz mieć wolny, bo zrobisz wszystko, jestem tego pewna, że ci się uda, żeby wypełnić wszystkie rzeczy, wszystkie zobowiązania w danych godzinach. Jako że ja sama zarządzam swoim czasem, nie pracuję u nikogo na etacie, tylko pracuję na zlecenia, no i zajmuję się również YouTube'em, no to ja muszę godzina po godzinie mieć rozpisane w moim planerze wszystkie zajęcia. Jeżeli tego nie robiłam i żyłam spontanicznie, co uwielbiam, to naprawdę kończyło się tak, że prawie codziennie zarywałam noce, pracowałam do pierwszej, drugiej w nocy. Okej, niekiedy było, było tak, że miałam po prostu za dużo pracy, ale zazwyczaj, nie oszukujmy się, było to związane z beznadziejną organizacją. Zatem jak organizacja będzie dobra, to czas na wypoczynek się znajdzie. Co zrobić, żeby się mniej stresować? To też jest bardzo ważny aspekt. Trzeba nauczyć się dystansu do wielu spraw. Trzeba nauczyć się skupiania na tym, co jest ważne. Jak tego dokonać? Moim zdaniem bardzo pomocne są tutaj różne poradniki, czy też tutoriale, rozmowy różnych coachów, psychologów, darmowe narzędzie z YouTube'a. Przed snem, zamiast oglądać kolejny serial, to włączyć sobie taki film poradnikowy, który da nam wiedzę, który nauczy nas w tym przypadku dystansu, który nauczy nas odstresowania. Cel numer cztery. Rzucę palenie albo zerwę z jakimś innym haniebnym nałogiem. Bardzo Was proszę, nie wierzcie w wspomagacze, nie wierzcie w gumy nikotynowe, w jakieś tabletki, w jakieś cudowne metody. Wszystko jest tutaj. Jeżeli Naprawdę papierosy Wam przeszkadzają, nie chcecie palić, czy macie jakikolwiek inny nałóg, to w ten sposób możecie się z nim rozstać. Jeżeli uważacie, że jesteście na to za słabi psychicznie, to polecam udać się do jakiegoś terapeuty, do psychologa, który Was przeprogramuje, który Was odpowiednio nastawi, bo wszystkie nałogi naprawdę mamy tutaj. One się biorą z naszej głowy, z naszego nastawienia i dużo bardziej, dużo większa realna szansa pomocy będzie w gabinecie psychologa, jakiegoś terapeuty, niż w gumach, które wciąż będą nas w tym nałogu, w ryzach tego nałogu trzymać. I ostatni, piąty cel, ale dość popularny i mam kilka takich koleżanek, które rokrocznie mówią, że to jest ten rok, w którym znajdą męża. W tym roku znajdę męża, nauczę się angielskiego czy cokolwiek innego. Potraktujmy tego męża jako taki symbol zdobycia czegoś, czy właśnie pozyskania wiedzy na dany temat, czy nauczenia się jakiegoś języka. Okej, mam cel i siedzę na fotelu. Gdzie jesteś, mój mężu? Gdzie jesteś, moja znajomości języka angielskiego? Niestety tutaj, albo istety, trzeba podjąć pewną aktywność. Jeżeli wymagamy, aby coś nas spotkało, musimy dać coś również od siebie. Jeżeli szukasz męża, to nie znajdziesz go oglądając telewizję. Mała też jest szansa, że znajdziesz go przez internet, ale to już jest coś. Założenie konta na jakimś portalu randkowym, tam niestety trzeba uważać, bo jest wielu oszustów i wielu ludzi, którzy udają kogoś innego, ale czeka na ciebie piękny świat realny. Wszędzie, gdzie pójdziesz, możesz poznać nowych ludzi. Musisz się na to otworzyć, jeżeli tylko chcesz. Jak będziesz tego chciała, to w odpowiednim momencie, jak pójdziesz po bułki do sklepu, przy półce z pieczywem spotkasz osobę, z którą będziesz mogła nawiązać relację. Może nawet ta osoba zostanie twoim mężem. Ja swojego męża poznałam dzięki pracy. Później się też okazało, że mamy wspólnych znajomych. Ja dzięki temu, że bardzo dużo całe życie pracowałam w różnych miejscach, miałam pełno znajomych i znajomości, co nam dają? Różne relacje. Z takich y, znajomości rodzą się przyjaźnie, związki właśnie niekiedy, później małżeństwa. Także warto być człowiekiem aktywnym. Fajnie mieć takie postanowienie dwa tysiące dziewiętnasty będę aktywna. Jeżeli będziesz aktywna czy aktywny, to za tym mogą pójść inne fajne rzeczy. Możesz zdobyć nowe umiejętności, nowe znajomości, poznać kogoś wartościowego. Nie zamykajcie się w sobie. Mam takie wrażenie, że w tych czasach bardzo dużo ludzi zrażonych dziwnymi relacjami, jakąś zazdrością, fałszem w innych ludziach, który ich mocno dotknął, zamyka się. Nie zamykajcie się, dawajcie ludziom szansę, bo naprawdę warto jeszcze poznać kolejne pięć fałszywych osób, ale wiedząc, że szósta będzie wartościowa, wspaniała i cudowna. Ja tak uważam. Ja tyle razy się zraziłam, a wciąż jestem aktywna, wciąż dopuszczam do siebie nowych ludzi i to jest wspaniałe, bo kochani, żyjemy dla innych, nie tylko dla siebie. I tą myślą kończę ten film. Jestem bardzo ciekawa, kto z Was na przykład miał cel, żeby znaleźć sobie męża w zeszłym roku i go znalazł. Kto z Was miał cel, żeby rzucić palenie i to się udało. Komu się udało wejść w regularność treningów już w zeszłym roku i w tym roku to podtrzymujecie. I też jestem ciekawa, jakie macie cele na ten rok. Dziękuję, kochani, że oglądaliście i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
You knock me out. Gets better over.